Dziękuję. Teraz pytanie będzie zadawać pan poseł Artur Gierada z klubu Platforma Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Zanim zadam pytanie pani poseł sprawozdawcy, to podzielę się z państwem taką refleksją, bo Prawu i Sprawiedliwości trzeba przyznać jedną rzecz. Postępuje bardzo konsekwentnie i od dawna mówi, że jest za finansowaniem partii politycznych, że nawet w dobie kryzysu nie chce ograniczać finansowania partii politycznych, że jest im potrzebna tuba propagandowa, a nie pieniądze po to, żeby móc właśnie realizować cele choćby programowe. Ale Prawo i Sprawiedliwość tu jest uczciwe, tu jest uczciwe, ale mnie zadziwiają inne partie polityczne, które mówią, że są za ograniczaniem pieniędzy, że możemy mówić o zmianie formy debatowania w naszym kraju, a co pokazał dzisiaj poseł Kłopotek, okazuje się, że jeszcze w sierpniu dla nich była inna sytuacja, a dzisiaj jest inna. Ja słuchając dzisiaj pana posła Kłopotka, znaczy jestem zakłopotany, bo mówię o swoim koalicjancie, to kiedy słyszę, że on się podpisywał po czymś, pod czym dzisiaj nie wie, po czym się podpisywał, ja mu przypomnę, że to nie były założenia do ustawy, ale jest to konkretna ustawa, pod którą się podpisał, to trzeba stwierdzić jedno, że to mnie przekonuje, że właśnie fundusz ekspercki jest potrzebny w naszym kraju, żeby takich sytuacji nie było, żeby ci posłowie wiedzieli, co podpisują. To czemu tak mało pieniędzy na ten fundusz ekspercki wydajecie, panie pośle? I to jest pyta- i to jest pytanie w takim razie do pani poseł sprawozdawcy. Czemu partie polityczne dzisiaj nie mogą wydawać pieniędzy aż tyle, ile by chciały na fundusz ekspercki, bo tu rzeczywiście przepisy są bardzo ograniczające. Skąd te dwadzieścia pięć procent? Bo to się wydaje oczywiście dużo w tej skali, ale y, według mnie partie polityczne te dwadzieścia pięć procent, które tutaj przeznaczamy, to właśnie nie, nie jest wystarczająca, niewystarczająca kwota. I jak wygląda rzeczywiście analogicznie w innych krajach rozwiniętej demokracji, ile pieniędzy z partii politycz-, partie polityczne przeznaczają właśnie na tego typu fundusze? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Tylko państwa posłów.